My zostaliśmy oszukani w tym, że nauczono nas oceniać swoją wartość w oparciu o to, co dzieje się w naszym życiu, a nie w oparciu o tego, który daje nam życie.
Life.
Co wy na to, żebyśmy uwierzyli w to, co jest napisane? Jesteśmy kompletni w Nim.
You lacking anything?
A więc czy czegokolwiek nam brakuje? Czy mamy wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby nasze życie było zwycięskie?
Everything you need. Truth? Yeah.
Czy cały czas wzrastamy w prawdzie? Tak. Ale dlaczego nie mielibyśmy rozpocząć naszej podróży od wierzenia w to, co tu jest napisane?
Foundational things. Very
Gdy to zrobimy, to nigdy nie ustaniemy w czynieniu dobra. Nie zmęczymy się tym.
Philippians three. No matter what
W trzecim rozdziale listu do Filipian Paweł mówi, bez względu na to, na jakim poziomie wydaje ci się, że jesteś, miejmy wszyscy tę samą postawę i ten sam sposób myślenia.
same.
A jeżeli ktokolwiek z was myśli o sobie inaczej, to niech Bóg objawi mu prawdę. A więc to jest naprawdę ważne, żeby właściwie o sobie myśleć.
Are you all with me? Just a simple little sermon, call whatever.
Wszystko, co chciałem osiągnąć tym małym kazaniem, czy jakkolwiek chcielibyście to nazwać, to doprowadzenie was do miejsca, w którym jesteście zachęceni, by stać się wierzącymi.
Sermon. If you can find
Jeżeli Bóg powiedział coś na nasz temat, to my mamy w to uwierzyć.
when the devil
Gdy szatan przychodzi i pyta naprawdę?
so you're like,
Czyli uważasz, że jesteś wolny? Czyli uważasz, że ci przebaczono?
you're forgiven after
Po tym, co zrobiłeś tu i tutaj? Chcesz mi powiedzieć, że nagle wszystko jest w porządku?
you're trying to everything's okay. Don't talk to him. Don't give him a mic.
Nie dawaj mu mikrofonu.
People get a mic, they can't
Gdy ludzie dostają mikrofon do ręki, to nagle się okazuje, że nie są w stanie przestać gadać.
give him a mic. You give him a mic, he will
Gdy dasz mu mikrofon do ręki, on zacznie gadać. Tak po prostu jest.
what happens?
Bardzo dobrze wiem z autopsji, co dzieje się z ludźmi, którzy dostają do ręki mikrofon. Coś się wtedy dzieje. Nie dawajcie mu platformy.
You see what happens when you platform?
Nie pozwalajcie mu wejść na scenę. Widzicie, co się dzieje, gdy ktoś staje na podium, zaczyna coś z sobą przynosić.
Do is manifest in you.
Ostatnią rzeczą, jakiej w życiu potrzebujesz, to tego, żeby szatan się z tobą dzielił jakimiś rzeczami w twoim życiu. Szatan w twoim życiu ma być tam, gdzie jego miejsce, pod twoimi stopami.
When you're
Nie marnuj czasu na kogoś, kto został całkowicie pokonany.
survive,
Nie jesteś na tej ziemi po to, żeby tu przetrwać.
you're here.
Ty zwyciężyłeś, jesteś tutaj po to, żeby świecić.
Let your light so,
Tak więc niech wasze życie świeci przed ludźmi, aby mogli zobaczyć wasze życie
so they see and give him glory.
i mogli za nie oddawać chwałę Bogu w niebie.
Pray.
Stańmy teraz i pomódlmy się, a potem zrobimy jeszcze jedną rzecz.
You know, there was a lot of people healed.
Wczoraj bardzo dużo osób doświadczyło uzdrowienia.
I had several people come to me today that didn't even testify yesterday and told me that they woke up today and they was healed and they got up out of bed and was healed.
Kilka osób podeszło do mnie, żeby powiedzieć mi, że coś się zmieniło po tym, jak się obudzili.
I was like, ah, I just like it.
Były to kolejne osoby, nie te, które świadczyły wczoraj.
Didn't testify. A couple of people talked to me changed their bodies.
Takie historie są tak wspaniałe.
It's just
Gdy nie będziemy się modlić o innych, to nic się nie będzie dziać.
sick.
Trwajmy cały czas w zachęceniu do tego, żeby się modlić o chorych. Gdy wydaje ci się, że nic się nie dzieje, nie przestawaj wierzyć. Wierz w to, że coś twoja modlitwa uruchomiła. Nie traktuj modlitwy jako punktu w czasie.
Time he will, maybe that's
Nie myśl sobie, że no może on to zrobi, może tego nie zrobi.
receive.
Modlimy się, wierzymy i trwamy w tej wierze.
Amen? Continue.
Zachęcam cię, Kościele, do tego, żebyś trwał w wierze, żebyś modlił się o chorych.
Continue in praying for the sick. Continue believing
A najbardziej zachęcam was do tego, żebyście wierzyli, kim się staliście w Chrystusie.
Christ.
Jesteście kompletni w Jezusie Chrystusie.
You have the joy of
Nie musicie niczego udowadniać.
life that
Bóg daje nam doświadczyć radości stawania się kimś. Nie jesteśmy natomiast tymi, którzy mają Mu coś udowadniać. Mamy przywilej bycia tymi, którzy Mu wierzą.
so smart.
Jest napisane, że jeżeli uczynisz drzewo dobrym, ono zacznie wydawać dobre owoce.
The fruit will be good. He doesn't say if the
Zauważcie, że on nie mówi, gdy drzewo stanie się dobre, ale jeśli uczynisz drzewo dobrym.
make it good.
Wiecie, co on ze mną zrobił, gdy narodziłem się na nowo? On uczynił mnie nowym, dobrym drzewem. Zanim się ze mną spotkał, drzewo, którym byłem, nie wydawało dobrych owoców. Moje gałęzie były całe posplatane.
If the root's bad, the
Jeżeli owoce są złe, to oznacza, że drzewo jest złe i chore. Ale gdy drzewo jest dobre i zdrowe, to wydaje dobre owoce.
we're trees of righteousness, Lord. He's talking
My jesteśmy nazwani przez Pana drzewami, dębami sprawiedliwości.
people.
To oznacza, że gdy będziemy wierzyć w to, że On uczynił nas dobrymi, to będziemy wydawać dobre owoce. On uczynił mnie dawno temu dobrym drzewem i ja za to nie przepraszam. Nie mam kogo za to przepraszać. Dlatego powiedział, poznacie ich po ich owocach.
Well, I live with me, and I
Ja mieszkam sam ze sobą, żyję sam ze sobą i wiem, że jestem wolny.
tell people I'm either the most deceived man you met
Zawsze mówię ludziom, albo jestem najbardziej zwiedzioną osobą na ziemi, albo naprawdę jestem wolny.
free space. You'll find out something.
Któregoś dnia, gdy Jezus przyjdzie, okaże się, kim byłem. Całym swoim sercem stawiam wszystko na to, że jestem wolny, na opcję B. Muszę sam żyć ze sobą. Muszę sam sobie radzić ze swoim sumieniem. Nie idzie go oszukać.
Because he fathers
I dlatego właśnie wiem, że jestem wolny, bo moje sumienie mnie nie potępia. Mój ojciec mnie kocha, jeżeli coś w moim życiu musi się zmienić, on mi o tym powie. Więc na ten moment, jeśli o mnie chodzi, to ja uważam, że jestem wolny.
Amen.
I wierzę, że wszyscy powinniśmy właśnie w ten sposób żyć i wierzyć.
The of believing
Pastor wcześniej mówił o jedności, o tym, jak potężnym jest to, gdy wszyscy wierzymy w to samo i idziemy w tym samym kierunku.
it's all being on this revelation, we're
Gdy kilka osób ma to objawienie, o którym mówię, to jest wspaniałe.
of it.
Te kilka osób będzie zasiewać ziarna, których owoców nie jesteśmy w stanie nawet zmierzyć, będąc na tej ziemi.
Placed in God's do and great
Jezus mówi, będziecie czynić te same rzeczy, co ja, a nawet większe, ponieważ ja idę do Ojca.
out of spirit.
Wylał na ziemię swojego ducha i pomnożył samego siebie we wszystkich, którzy uwierzyli.
He produces believe. That's probably the
Prawdopodobnie to są właśnie te większe rzeczy.
yeah.
And all of a sudden, the whole
Nawet się nie zorientujemy, kiedy cała ziemia będzie pełna Jego chwały.
Would you lift your hand?
Podnieście do góry swoje ręce. Nie musicie tego robić, ale zachęcam was do tego.
Would you just to, but I invite you.
Podnieście swoje ręce do góry na znak zgody, na znak tego, że chcecie być Mu poddani.
You let your grace rest on this house.
Ojcze, proszę Ciebie, żeby Twoja łaska spoczęła na tym domu.
Increase it and
Proszę Cię, żebyś dał temu Kościołowi mądrość, żebyś dał mu moc do tego, aby był znany jako Kościół Twojego Królestwa.
empower this church to be so that just walks pleasing to God because
Niech to będzie Kościół, który chodzi w mocy tego, co uczyniłeś.
in what you said. Would you let this
Niech ten Kościół będzie znany jako ten, który po prostu Ci wierzył i dzięki temu dokonywał potężnych rzeczy.
church that is simple beliefs like if you the way it is, let it be simple.
Niech ci ludzie mówią, skoro Ty to powiedziałeś, to tak jest, koniec, kropka.
In other words, we're not
Niech oni nie będą ludźmi, których myślenie jest skomplikowane.
talk ourselves nothing. If you said
Jeśli powiedziałeś, że jesteśmy wolni, to jesteśmy wolni. Niech oni w to wierzą.
we're forgiven, we're
Jeśli powiedziałeś, że nasze grzechy są nam przebaczone, to tak jest.
I ask a grace
Modlę się o Twoją łaskę, żeby ona spoczęła na tym domu.
as believers
Łaskę do tego, żeby oni stali się tymi, którzy wierzą Twojemu słowu.
what you accomplished,
Tymi, którzy wierzą w to, co uczyniłeś, czego dokonałeś.
what you came. I pray for
Modlę się, żeby ta łaska do tego, żeby Tobie wierzyć, nigdy nie została im wykradziona.
no way as the enemy
W momentach, w których szatan będzie przychodził do nich, żeby ich kusić, tak jak kusił Jezusa, tak modlę się, żeby oni mieli łaskę do tego, by powiedzieć nie.
Jesus, I thank you this house will be in that place nothing be.
To, co mówisz, nie ma nic wspólnego z tym, do czego zostałem stworzony.
So I ask for
Modlę się o siłę, która wypływa z właściwej tożsamości.
to be found in, and I ask for the fruitfulness
Modlę się o dojrzałość, a następnie o owoce, które przychodzą wraz z dojrzałością.
you're good. I bless this house, every
Błogosławię ten dom. Niech każda rodzina chodzi w Twojej obecności.
goodness,
Niech zna Twoją dobroć. Modlę się, żeby nawet dzisiaj miały miejsce pojednania, żeby zakończyły się nierozwiązane konflikty.
that even tonight, to just let it rest, let it die without word.
Niech te konflikty zakończą się dzisiaj.
Go move forward. Let us see each other through your eyes.
Idźmy wszyscy do przodu. Patrzmy na siebie nawzajem przez pryzmat Twoich oczu i Twojego spojrzenia.
Walk in your love and let us live by your Spirit. I proclaim peace, power of God
Ogłaszam nad Wami pokój oraz moc Bożą.
in the name of Jesus.
W imieniu Jezusa.
Amen?
Amen.
Amen. If you are sick in your body in any way and need healing, while you're all standing, just go like this.
Jeśli w jakikolwiek sposób czujecie, że potrzebujecie uzdrowienia w swoim ciele,
I can see you. You say, man, if I would be healed tonight, that would be amazing.
to proszę pomachajcie do mnie. Jeśli myślisz sobie, gdybym został dzisiaj uzdrowiony, to byłoby wspaniałe.
Just go like this. If you're standing near somebody, you see them with their hand up, just put a hand on the shoulder, don't violate them, don't smother them, just tap them gently and say, hey,
Proszę wstań i podnieś rękę do góry. Ci z was, którzy nie potrzebują uzdrowienia, rozejrzyjcie się wokół siebie i zobaczcie, kto podniósł swoją rękę do góry.
let's go ahead. Do this. It's not quick and easy. It's not a religious believing.
Zrobimy teraz coś, co nie jest zbyt szybkie i zbyt łatwe, żeby było prawdziwe.
We wouldn't do this stuff if it was real and believe there was gonna be results.
Pomodlimy się.
Amen?
Nie zajmie to zbyt dużo czasu, ale wierzymy, że będą tego realne i prawdziwe rezultaty.
So if you waved your hand and you're being prayed for, I want you to believe one thing tonight: that God has to love me
Ci z was, którzy potrzebują uzdrowienia, chcę, żebyście uwierzyli w jedną rzecz.
So, Father,
Bóg musi was kochać, skoro zesłał na ziemię swojego Syna.
because you love me.
Wierzcie w to, że was kocha, skoro wam przebaczył.
That's all I want you to do. The people Right now, sincerely and faithfully, it's not your prayer, it's not the power of your
Ci z was, którzy się modlą, wierzcie w to, że osoba, którą się modlicie, zostanie uzdrowiona, ponieważ Bóg Ojciec ich kocha, a nie z powodu mocy waszej modlitwy albo słów, których użyjecie.
I want you to say this, be made whole.
Rozkazuję teraz w imieniu Jezusa.
No more weakness.
Chorobo, wszelki symptomie, od tego momentu musisz opuścić ich ciało.
This moment forward, completely made whole. Father, we thank you for your love.
Ojcze, dziękujemy Ci za Twoją miłość.
Thank you for the victory that we have in Christ Jesus.
Dziękujemy Ci za zwycięstwo, które mamy przez Jezusa Chrystusa.
In Jesus' name.
W imieniu Jezusa.
Amen?
Amen.
Amen. All right. If you were prayed for, you thank God for that.
Jeżeli ktoś się o was pomodlił, to dziękujcie Bogu.
Not everybody knows if they're healed because of their situation. Some of you know, you check your body be like, thank you for
Niektórzy z was nie są w stanie sprawdzić, czy zostali od razu uzdrowieni. Niektórzy z was są w stanie to zweryfikować od razu.
Amen?
Jeżeli nie widzisz momentalnego efektu, dziękuj Bogu za to, co w tobie czyni.
Hey, God bless you. Thanks for having me.
Dziękuję wam za to, że mogłem tutaj przyjechać i wam usłużyć.